All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam was w stronie C S G O skins kropka com, link do strony w opisie z kodem snajper zero dwa złote oraz dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent do depozytu. Przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłacając minimum osiem czterdzieści macie szansę na wydropienie na przykład takiego skina S S G za sto dwa złote, do skina na przykład do, za trzydzieści trzy złote oraz najdroższego tutaj za dwieście dziesięć A K Frontside Misty. Wpłacając minimum osiem czterdzieści. Macie tutaj wiele innych też również skinów, na przykład takiego M P siedem i wiele, wiele więcej. A wpłacając dziesięć złotych macie szansę na wydropienie The Coalition. Im więcej wpłacicie, tym większa szansa na wygraną. Przypominam, że jak wygracie, to dostaniecie taki oto komunikat, że wygraliście. Łączna wartość skinów około tysiąca złotych. Przypominam również, że strona jest dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. My w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nowe skrzynki, które pojawiły się na stronie. Na przykład mamy skrzyneczkę Pit Stop, więc damy sobie ją na buście. Zobaczymy, czy ona w ogóle oddaje. dwadzieścia trzy złote, trzydzieści jeden płacimy. Eventowe skrzynki z reguły fajne są i oddają. No tu akurat słabo teraz wpadło, ale tak to w sumie spoko na buście. sto pięćdziesiąt pięć, także bardzo ładny zysk. czterdzieści sześć nie największy. czterdzieści dwa i siedem. Jeszcze raz. osiemnaście. Na Jesterze kosztuje skrzynka razy trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Spróbujemy jeszcze raz kliknąć. Redline, no Redline niedrogi. Także straciliśmy na niej trzy tysiące. Lecimy z drugą skrzynką. Druga skrzynka sześćdziesiąt trzy złote. Bardzo fajnie dała w pierwszym dropie na zwykłym, w drugim już średnio. W trzecim też. W czwartym, wow, w czwartym to już w ogóle na buście. Słabo. sto dwadzieścia sześć złotych. No tutaj spoko. Też na plus. Słabo. Spoko. Spoko. No tutaj bardziej na buście oddaję. Na Jesterze ile? tysiąc pięćset sześć. Dobra, spróbujmy na buście. pięćset osiemdziesiąt i sto siedemdziesiąt średniawa. A spróbujmy teraz Victory Lap Case. Jedna słabiutko. Okej. Nie najgorzej. To na plus. Na lekki plus. Tutaj słabo na buście.
Spoko, ładnie dało. Tu nie najgorzej. Tu słabo. Tu słabo. No ulala. Dobra, to tą otworzymy tylko raz. Aha, sto cztery złote, no nieźle. Dobra, no to co? Yy, straciliśmy właśnie dziewięć tysięcy na skrzynkach, no ale z reguły nie opłaca się robić, po prostu otwierać zwykłych skrzynek, tylko lepiej zrobić sobie to na właśnie case battlach. Także my sobie do tych case battli przejdziemy, dodałem sobie skrzynki do ulubionych i zróbmy sobie tak, tak, tak i na buście każdą z nich, pyk, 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 trzysta złotych. Myślę, że spoko. Zobaczmy. Z reguły jak były eventy, to te skrzynki były tańsze. <coughs> Ojej, przepraszam. To te skrzynki były tańsze, w sensie na Jesterze. Tutaj widzę tą zależność, że jest jednak trochę drożej, no ale jednak chyba też nie najgorsze tutaj skiny mogą nam wypaść tak naprawdę. Chociaż tutaj w tej skrzynce Pit Stop cztery tysiące, no słabo. Dobra, no zobaczymy. Na razie przegrywamy. Aha, Asimov. No, średnia ma na razie leci. No ale to są pierwsze te skrzynki. Która jest z nich najdroższa? Chyba ten Pit Stop. A nie, Pit Stop nie. Ja już nie wiem w sumie. Nie no, na razie Botisa mu nas niszczy jak chce, nie? Victory Lap jest chyba najdroższy. Okej, ten tak jest dosyć... Ulala, sto trzydzieści złotych Factory New nam wypadł. No i tutaj już słabiutko. I ostatni. Słabiutko. No, pięćset trzydzieści złotych. Nie najgorzej, nie najgorzej. Aha, bo ja w ogóle dodałem podwójnie te skrzynki. To ja bym chciał sobie zostawić tak. I dać teraz na Jesterze tom i tom. One są podobnie cenowo. Także zobaczymy. Dajmy Underdoga. I zobaczymy, co tu się wydarzy. Czy te skrzynki nam oddadzą, czy jednak nie. Raczej nie chciałbym też schodzić poniżej budżetu trzy tysiące. Także fajnie, gdybyśmy jakąś bitwę wygrali. No ale wiadomo, wszystko jest możliwe i wszystko możemy przegrać. W pierwszym, no niestety dużo nam dało i to bardzo dużo. Także miejmy nadzieję, że zaraz tak nie będzie oddawać. I oddało znowu. Nie no, mogłem dać standarda, ej. Dobra, tutaj słabo wypadło. I teraz na Jesterze. Ojej, oj, to jest drogie. A nie, czterdzieści cztery złote, dobra. I teraz Get i Adrian musicie coś wydropić. No i nie wydropili. Szczerze, moim zdaniem nie są jakieś najlepsze te skrzynki. Dajmy jeszcze... Dobra, zróbmy tak i na standardzie.
Średnie, średnio, średnio oddaje w sensie. Ogólnie nie są złe, ale średnio oddają. W sensie drogie są jak na Jestera. Ta pierwsza, ta najtańsza, bo ona kosztuje pięćset dwadzieścia osiem. To dosyć mało, w sensie dużo. Patrząc na to, że ostatnie skrzynki z tego co pamiętam kosztowały sto pięćdziesiąt sześć na Jesterze. No ja na razie z botem Michaelem mamy ten sam drop, więc no nieźle, nieźle. Okej. Teraz słabo. Ale dalej nie najgorzej, także spoko. Okej, ten gradient coś tam warty. Znaczy Fate. I Jester teraz. Słabiutko. Musiałoby coś siąść na Jesterze, nie? Nie no, fatalnie. No i tutaj Alex dostał Blading Edge. No i teraz bym wygrał Underdoga. Także no dosyć śmiesznie. Dobra, dajmy te najdroższe po prostu za cały już nasz budżet. Jeszcze coś tu nam zostaje. Dobra, zróbmy tak i na Underdogu. Dobra, teraz może nam odda ten Underdog faktycznie. I jak teraz wygramy, to chociaż na plus wyjdziemy, bo tak naprawdę z tamtej bitwy byśmy też nie wyszli na plus, bo ten Jester nie oddał. Także zobaczymy, co tu się wydarzy. Przetestujmy. No nie no, w pierwszym za dobrze nam wypadło. Ja mam mega niefarta w ogóle do tych bitew. Ale wiadomo, no każdy, każdy ma inaczej, tak? Dobra, tutaj wypadł ten Blending Edge. pięć złotych różnicy. Ojej, oj, ile to jest warte? I ja pierdzielę. Factory New. Nie. Nie. Nie, no my to przegramy. Jakiego ja mam niefarta, ej. Mam takiego niefarta, że to jest hit. Że jak daję underdoga, to wygrywam standarda, a jak daję standarda, to wygrywam underdoga, nie? Fatalnie. No tutaj w Emilii dostał znowu. No ale ten Emilii to... Kurde no. Nie no, bot Adrian nas teraz zniszczył. tysiąc dziewięćset złotych zgarnął bot Adrian. No i zostało nam tak naprawdę trzydzieści złotych. No, na pewno nie będą to moje ulubione skrzynki eventowe. Uważam, że były lepsze skrzyneczki przez jakiś tam czas, co było ostatnio. Ale te skrzynki też nie są złe, bo fajny drop może z nich wypaść, ale są moim zdaniem na Jesterze troszeczkę za drogie. Jak na Jestera, w sensie ta pierwsza skrzynka, ta druga spoko. O, teraz na przykład nam siadło na zwykłym, bez żadnego boosta, za pięćdziesiąt pięć złotych, bardzo ładnie. Ej, my ci jeszcze możemy odkuć sto sześć złotych.
Spoko. Dajmy tom razy dwa. Dobra, jeszcze raz spróbujemy na czterech graczy, co nam zależy. Tak naprawdę. Jeszcze raz na czterech, tylko teraz Victory Lapa sobie dodaliśmy. Zobaczmy, zobaczmy. No, ten flat out nas tutaj rozpieszcza dosyć i on tak dosyć fajnie daje. No teraz niekoniecznie. Aha, jednak tutaj Blue Strike wypada dla bota Adriana. Dobra, to może być drogie. I jest drogie. I jest drogie. I chyba to mamy. Mamy to trzysta trzydzieści pięć złotych. Ej, my się odkujemy. Może się odkujemy. trzysta piętnaście. Dobra, dajmy tak. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy jeszcze raz standarda, chociaż teraz może ten underdog. Dobra, spróbujmy. Chociaż to jest też na czterech graczy, więc różnie to może być. Możemy nawet nie być blisko underdoga ani standarda tak naprawdę. Dobra, w pierwszej fatalnie. No nie, nie tak źle. Myślałem, że gorzej. W drugiej fatalnie. Trzecia. Fatalnie. Okej, dobry stan, proszę. pięćdziesiąt dwa, nie najgorzej. Dobra, teraz znowu fatalnie. Spoko. Tylko tu Buskill wypadł. Okej, jeszcze jeden. Proszę sobie stan. Dobra, mamy to. dwieście sześćdziesiąt cztery. Asimov. Asimov drogi. Flat out. Dobra, nikomu nic drogiego nie wypadło. Pięknie, ej, da się odkuć z tych... Dobra, jednak te skrzynki mają jakiś tam potencjał tak naprawdę. Ale tak naprawdę głównie te. Ja bym teraz spróbował na underdogu na trzech graczy. Myślę, że teraz underdog by nam siadł. osiemset czterdzieści złotych bitwa. No, wygląda ona zacnie, że tak powiem. Także przetestujemy underdoga. Może akurat nam siądzie. Dobra, no pierwszy trochę nam dał, ale nie dużo. Okej, tutaj Buskill wypada kolejny. To nie wiem ile warte. szesnaście. Spoko. Dobra, bo Drosso trochę uciekł. sto złotych różnicy mamy. Dobra, mi fatalnie dropło.
Już sto dziesięć złotych różnicy. Okej, no tutaj coś to warte, ale niewiele. dwieście złotych różnicy. czternaście, trzynaście skrzynek jeszcze zostało. I zapowiada się naprawdę pięknie. Okej, no tutaj coś nam dropło, ale niedużo. Nie wiem, ile to jest warte. dziewięćdziesiąt sześć, o kurde. Niedobrze. Różnica się zmniejszyła, bo jest różnica tylko sto złotych. Także oby ten buskill nie wypadł. Ojojoj, tym niestety doganiamy lekko. Różnica się już zrobiła dziewięćdziesiąt złotych. Już się zrobiła znowu sto czterdzieści. Dobra, to fatalne. To drogie. A nie dużo, dobra. sto trzydzieści złotych różnicy. Zostało pięć skrzynek. Okej, fuel injector dla niego. Spoko, szkoda, że nie Factory New. Dobra, tutaj słabiutko nitro. sto jeden złoty Discotech. O, tutaj jeszcze digielek dla Botarosso. Pięknie, Botarosso. Boostuj, boostuj. Tutaj Nemesis pada dla Bota Alexa. Dobra, trzysta złotych różnicy, raczej szansa niska, że przegramy. No to coś warte, ale niewiele. No i pięknie, pięknie, to mi się podoba. tysiąc pięćset złotych tak naprawdę, więc się odkuliśmy. I ja tak szczerze spróbowałbym teraz zrobić te same skrzynki, tylko że na buście i na underdogu. Spróbujmy, dajmy szansę underdogowi. Skoro teraz oddał, to teraz też powinien oddać, a następnej bitwy już bym nie robił, bo będzie ona zbyt ryzykowna. W sensie nie wiadomo, co wypadnie, czy underdog, czy standard, według mojego myślenia, tak? Więc wiecie, nie sugerujcie się, ale... Aha. Aha. No i fajnie, sobie wydropiłem Atomic Alloya. Aha, i jeszcze sobie wydropiłem Empressa. No to se fajnie wydropiłem właśnie. Dobra, no ale to były pierwsze skrzynki, tak? Jeszcze jest szansa się odkuć. Nie, no dobra, już nie jest. Już nie jest. Orion wypada. Ej, ale ta skrzynka faktycznie... Dobra, jednak zwracam honor. Ta skrzynka naprawdę jest mocna. Okej, Empress dla bota Adriana. Factory New, proszę. Minimal wear, okej. Dobra, digielki, dla mnie syf. Nie, no znowu ten Atomic. Matko jedyna. Hej, dobra, jest dopiero połowa skrzynek, a ja mam tysiąc dwieście złotych, nie? Mega mi oddało. Asimov. Minimal wear, okej. Nie jest źle.
Nemesis tu wypada. Bot Emily by musiał coś zacząć drop. Jest Atomic dla bota Emily. Bot Adrian też musi coś jeszcze zacząć dropić. No tutaj drogo nam wypadło. Sześć skrzyneczek. Asimov. No dobra. Mi też Asimov, ale słaby stan. A nie, Factory New X D. Ej, dobra, nie. To w ogóle teraz to się stało tutaj, chłopie, niemożliwe, nie? To jak ta skrzynka oddała teraz, dla mnie, ale niestety jest to underdog. To jest hit. To jest hit. Nie wiem, tu fatalnie. Musiałaby teraz Omegi wpaść albo po prostu jakaś koza tysiaka. No tu wpada Atomic. Ja pierdzielę, ej, ale by był zysk. Cztery koła, nie? No i w sumie to <laughs> zakończyliśmy w taki sposób ten odcinek, że straciliśmy na tym evencie trzynaście tysięcy. Jeśli miałbym go oceniać, to ta skrzynka na tym buście faktycznie może coś fajnego wydropić, ale niekoniecznie musi. Jak na przykład teraz wypadło siedemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt. No ale jak czasami coś dropnie, no to na faktycznie jest ona przemocarna. No i dobra, już nie otwieram tej skrzynki, <laughs> no bo budżet się skończy i będzie lipa. dwadzieścia dziewięć, no mega słabo teraz. No ale co, ja się z wami żegnam, dzięki za film, trzymajcie się, do następnego. Otworzymy sobie na koniec jeszcze skrzyneczkę dzienną, którą wy też możecie otworzyć, osiem groszy, no i fajnie, trzymajcie się, do następnego, elo elo.